Andrzej Brzeziński, mistrz świata w kategorii Masters oraz czterokrotny mistrz Polski w kulturystyce, zaprasza dziś na drzwi otwarte swojego klubu. Tego dnia dla wszystkich wejście do klubu jest darmowe. Oprócz porad i wskazówek samego mistrza na uczestników czekają niespodzianki.
Dzisiaj mamy dzień otwarte drzwi. Można przyjść do klubu, zobaczyć, jak klub wygląda i samemu poćwiczyć. I myślę, że to jest bardzo dobra forma zachęcenia klienta do treningu na siłowni. Robimy to już nie po raz pierwszy i widzimy, że to zdaje egzamin.
Klienci pana siłowni przychodzą na siłownię najczęściej zgubić zbędne kilogramy, wyrzeźbić sylwetkę.
Różne są cele. Wyjazdu na wakacje, związek małżeński, zgubić kilka kilogramów, no nie tylko kilka kilogramów, bo przed chwilą pomagałem tutaj koledze w wyciskaniu na ławeczce. To, co żeśmy tutaj mieli okazję filmować. Właśnie jest świeżo po związku małżeńskim, po ślubie. On stracił 25 kilogramów przez około pół roku.
Związek małżeński. Mnie ten wątek zaintrygował, przyznam szczerze, najwięcej.
Tak. Zobaczymy, jak będzie teraz dalej. Czy nadal będzie utrzymywał formę, ale dotrzymał słowa, po ślubie jest na siłowni, jak widzimy dzisiaj, i dalej kontynuuje.
A nie brak takich osób, którzy przychodzą na siłownię raz, drugi, trzeci i przestają, po prostu brak im zapału?
To może takich osób są też, ale bardzo mało, raz i dwa i trzy, ale dni, ale bardzo często to się kończy po 2-3 miesiącach. Z pewnych powodów, myślę, brak wiedzy, brak efektów, nie zasięgną języka w tej kwestii, popełniane bardzo często błędy idą w kierunku bardzo dużych ciężarów i organizm sam w pewnym momencie odmawia chęci chodzenia na siłownię.
Jak długo powinniśmy ćwiczyć w ciągu tygodnia?
Wystarczająco jest 3 razy w tygodniu. Trzeba pamiętać o tym, że organizm odpoczywa i jeśli ktoś zaczyna w ogóle trenować, to 3 razy w tygodniu z dniami przerwy na odpoczynek, na regenerację całkowicie powinien wystarczyć.
A klientami siłowni najczęściej są osoby młode, starsze?
No, mamy różnych klientów. Myślę, że w większości jednak dominuje taki przedział do 30-35 lat, ale mamy i 60-latków i mamy młodzież szkolną, także w tej chwili bardzo dużo mamy młodzieży szkolnej, która w tej chwili chodzi.
Dni otwarte potrwają do godziny 20. Jak powiedział Andrzej Brzeziński, klientami klubu może być każdy, bez względu na wiek czy poziom zaawansowania. Warto się pojawić chociażby po to, by porozmawiać z trenerem i sprawdzić swoje możliwości na siłowni.